No i zobacz, czy teraz jest to, czy mnie słychać, czy
Stary Kutala. No i nie mam cię.
nie nadaje?
Znaczy nie, nie mogę cię znaleźć. No wpisuję Stary Kutala.
A wpisz Mikowa historia. To wtedy wejdziesz i znajdziesz. Mój pierwszy dzień jako youtuber będę grał w grę. Ja chętnie to by jakąś bandę założył.
No mam cię.
No i zobacz, zobacz, czy mnie widać.
O, jesteś, transmisja na żywo. Widać cię. Ej, Beno!
A wyjdź do innego pokoju, zobaczymy, czy mnie słychać. Słychać mnie tam? Podgłośno trochę.
No jesteś normalnie, zobacz.
Halo? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Słychać mnie? Słychać mnie, tak? No, no, ale mikrofon dalej, bliżej. Sylwetka wyprostowana. I widać, co gram i ten, nie?
Aha.
Mam jednego obserwującego, to jest moja żona, to jest początek, od tego się zaczyna. Nie? Weź mnie coś zapytać, żebym mógł odpowiedzieć.
Coś no.
Było to słychać, ale no napisz do mnie to tak, żeby to profesjonalnie wyglądało, no.
Ale tu mam napisać?
No. Zadaj zapytanie jakieś, zobaczymy, czy coś się wyświetla. I wyślij mi z 2 złote donate'u, że super podoba ci się, daj lajka, serduszko, nie wiem, udostępnij może. <laughs>
Ja cię nie widzę.
No to wiadomo, już musi dolecieć. Odbić się i...
Po mnie też słychać.
Piwo bezalkoholowe przy sobocie. Przy piątku, przepraszam, się już dni mylą. Oj, nie ogląda już mnie nikt. Chuj, popularność siadła, nie?
No ale jesteś na żywo, ale jak mam cię polajkować? Nie mogę polajkować.
Nie da się. Nic napisać też się nie da.
Da się napisać.
No napisz coś do mnie.
No co mam napisać?
Napisz, czy opłaca się zbierać oskurowane zwierzęta na jedną gwiazdkę. A ja ci wtedy profesjonalnie odpowiem.
To ja ci napiszę. O, tu jesteś.
Trzeba wyskoczyć na ryby, iść połapać trochę. Bo wędkować, sprawdzić, czy da się więcej zarobić na wędkowaniu, czy na łapaniu przestępców.
Well, hey, how about some more work then?
No to masz się myślę.
Masz komenta.
No jest, pilno, żeby ci skóry nie ukradli. No, ostatnio mi zajebali wszystko.
Interested in some work, huh?
<laughs> Ukradli, znaczy, przepraszam. No i zablokują mi film teraz za przeklinanie, nie? Użyłem wulgaryzmu, no, przez przypadek. Będzie ban na 3 miesiące. No dobra, działa. Będziemy streamować.
Udostępnić? Ale jak?
Nie, nie udostępniać może lepiej.
O!